W związku ze skandalicznymi, kłamliwymi wypowiedziami Konstantego Dombrowicza na antenie Radia Maryja podjęliśmy decyzję i za piętnaście minut w Sądzie Okręgowym składamy <clears throat> pozew w trybie wyborczym o kłamstwo wyborcze. Konstanty Dombrowicz raczył powiedzieć na antenie Radia Maryja w retoryce PiSu, w retoryce L P R-u, to zresztą o czym wielokrotnie mówiłem, że on po prostu taki jest. Teraz się jednoznacznie odkrył, raz poprzez poparcie PiSu, dwa poprzez to, co mówił i w miejscu, w którym mówił, jakieś całkowicie niestworzone historie, nieprawdziwe i kłamliwe. Oszukuje wyborców, oszukuje słuchaczy, mówiąc, że Rafał Bruski, jeśli zostanie prezydentem miasta, jeśli Platforma będzie rządziła w Bydgoszczy, sprywatyzuje spółki miejskie i sprywatyzuje szpital miejski. I zostanie to przekazane w ręce oligarchów z Platformy. Retoryka iście Jarosława Kaczyńskiego, ale na takie sformułowania godzić się nie możemy. Wielokrotnie dochodziło do przekroczenia granic, granic etycznych, granic prowadzenia kampanii przez Konstantego Dombrowicza. I powiem szczerze, twierdziliśmy, że w małych sprawach trzeba być wielkim. I nie decydowaliśmy się na występowanie do sądu, uznając, że wyborcy oczekują merytorycznej dyskusji, a nie, a nie tego typu działań. Niemniej przy tak aroganckich, tak skandalicznych i tak bardzo kłamliwych wypowiedziach nie pozostaje nam nic innego, jak wytoczyć panu prezydentowi proces w trybie wyborczym o kłamstwo wyborcze. Bardzo mnie dziwi, że prezydent Konstanty Dombrowicz yy, używa tego typu sformułowań, tak bardzo przechodzi na prawą stronę, tak bardzo identyfikuje się z ojcem Rydzykiem, szukając wsparcia w Toruniu, w bydgoskich sprawach skądinąd, ze środowiskiem, które, jak widać ostatnio, no nie jest środowiskiem, które no, nadaje ton i wyraża poglądy większości Polaków. I prosilibyśmy przede wszystkim, i w tym pozwie zresztą będzie napisane, czego będziemy się domagali. Przede wszystkim dziesięć tysięcy złotych zadośćuczynienia na cel charytatywny, na hospicjum. <clears throat> Po drugie, zaprzestanie wypowiadania kłamliwych sformułowań oraz przeprosiny na antenie Radia Maryja oraz na stronach internetowych Konstantego Dombrowicza oraz Miasta dla Pokoleń.